Wszystkim pytania o kontrolę nad służbami specjalnymi i legalność ich działań, w tym przypadku CBA, które najprawdopodobniej tego szpiegującego systemu używa.
Realnej kontroli nie sprawuje żaden organ.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencja Wywiadu, Służba Wywiadu Wojskowego, Służba Kontrwywiadu Wojskowego, Centralne Biuro Antykorupcyjne. To 5 tak zwanych służb specjalnych w Polsce. Teoretycznie najważniejszą kontrolę nad służbami, w tym właśnie CBA, powinna sprawować Sejmowa Komisja do Spraw Służb Specjalnych.
Dzisiaj ta kontrola w takiej formule nie działa.
Co komisja zrobiła, żeby rozwiać wątpliwości w sprawie Pegasusa? O to chciałem zapytać przede wszystkim.
Proszę pana,
Co do tej pory zrobili?
nic nie zrobili.
Rozmawiamy z posłami z komisji, którzy mają...
Dzisiaj ta kontrola w takiej formule nie działa.
Co komisja zrobiła, żeby rozwiać wątpliwości w sprawie Pegasusa? O to chciałem zapytać przede wszystkim. Rozmawiamy z posłami z komisji, którzy mają możliwość dostępu do informacji tajnych i ściśle tajnych.
Komisja miała skład zawsze taki elitarny, na pewnym wysokim poziomie byli to ludzie.
Marek Biernacki w Komisji do Spraw Służb Specjalnych zasiada od 1997 roku.
Komisja do Spraw Służb Specjalnych to jest, powinna być, podkreślam, takim nadzorem obywatelskim, nadzorem w imieniu całej opozycji i nadzorem cywilnym. Klasycznym powinien być pełnić nadzoru cywilnego.
Ale z tym od 4 lat są problemy, bo Prawo i Sprawiedliwość zlikwidowało zasadę rotacyjnego przewodnictwa w komisji, mimo że posłowie Platformy powoływali się nawet na tę ekspertyzę Krystyny Pawłowicz.
Zasada rotacyjnego przewodnictwa nie może być w warunkach demokracji konstytucyjnej przekreślona z dnia na dzień w wyniku przewagi większości nad mniejszością.